No właśnie, mechanizm otwierania i zamykania luster. Myślę, że przydatny w pewnych sytuacjach i bardzo upierdliwy, jeżeli działa za każdym razem, kiedy zaregulujemy i otworzymy samochód. Przez dłuższy czas jeździliśmy w ten sposób. Zastanawiałem się, jak długo jeszcze te lustra pociągną. No i w końcu pomyślałem, że dowiem się w serwisie, co z tym zrobić. W jednym z serwisów nie bardzo wie-, wiedziano właściwie, co mi poradzić, ale okazało się, że są ludzie sensowni, ludzie, którzy wiedzą, w jak prosty sposób sobie z tym poradzić. I to wam właśnie teraz pokażę. A, ano wystarczy, nawet bez, bez uruchomionego tutaj układu elektrycznego silnika, wystarczy skorzystać ze sterowania lusterkami i przyciskiem ich włączania. Otóż wystarczy przytrzymać w górę ten, e, strzałeczkę w górę i wyłączanie luster przez chwilę. Yy, otwieranie, przepraszam, i zamykanie luster. Puszczamy. No i zobaczmy teraz. Teraz zamknę samochód, a lustra zostały. Tadam! Polecam się na przyszłość. Powodzenia.